Milionerem. Ostatnia paczuszka, którą otworzymy. Jest coś dobrego. Van Dijk! Van Dijk! Wypożyczony! It's a loan! It's a... <laughs> Sorry? A więc teraz piękna Holandia, proszę. Tak! Wreszcie! Witam, Andrzeju. <gasps> Van Dijk! sto tysięcy chyba on kosztuje! Co tu się teraz stało? Podgląd złotej paczki! Virgil van Dijk! sześćdziesiąt tysięcy. Kurde, ale zawsze coś. Czyli gówno w ikonie? Nie. Rzadkich zawodników, więc jest srogo. Paczka no walkout Van Dijk! Jest! Ha, ha, ha! Come on! Udało się! Mamy to! Boom! Ale zdarłem gardło, o Jezu. <coughs> Jeden rzadki zawodnik, magiczne. Magiczne są te paczki z jednym rzadkim zawodnikiem. Let's go! I jeszcze Golini, Marcos Alonso, kapitalna paczka z Premier League. Zapraszam! Ło, o Jezu! Przewinąłem walkout! Van Dijk! Jest! Dobrze, że nie będzie miał toty, ale są pieniądze, na to czekaliśmy. O, z trzydzieści tysięcy myślę, nawet przy dobrych wiatrach można z niej zarobić. I druga paczka. No, oczywiście się nie obrażę, jak będzie jakiś skromny walkoucik, ponieważ ostatnio i wreszcie doczekaliśmy się. Nie jest to ikona. Jest coś dobrego. Van Dijk! Van Dijk! Van Dijk! Niewypożyczony! No i to jest to, to jest to, dlatego nie warto wydawać prawdziwych pieniędzy na tę grę. FUT Champions, Van Dijk oceniony na dziewięćdziesiąt, dwieście tysięcy trafia na moje konto. Ja nie miałem takiego trafu w trakcie toty, naprawdę. Najdroższy był Varane, sto pięćdziesiąt tysięcy. Van Dijk myślę, że może kosztować znacznie więcej, jeszcze w środku może się coś kryć. Van Dijk, Jezus, co ty zrobiłeś?